Przed nami wielki dzień, wielki tydzień, ponieważ do Warszawy, do Polski przyjechało ponad trzy tysiące osób. Samych uczestników konferencji globalnej B N I to jest dwa tysiące sześćset osób. No i przez kilka dni będziemy w hotelu DoubleTree Hilton mieć konferencję, więc niesamowite wydarzenie, ludzie z ponad siedemdziesięciu krajów. Mamy cały hotel dla siebie przez te kilka dni, cały hotel jest obrendowany, wszystkie pokoje wynajęte. Największa konferencja do tej pory, jednocześnie największe międzynarodowe wydarzenie B N I. Więc będziecie mieli okazję zobaczyć trochę od środka, jak to wygląda, ponieważ konferencje B N I to nie tylko wykłady i szkolenia, ale także w praktyce to, co robimy, to, co uczymy członków i właścicieli firm, żeby nawiązywać kontakty pomiędzy sobą. Chodźcie, zapraszam do środka. Ta sekcja i cała część lobby będzie przygotowana pod networking, pod to, żeby ludzie mogli łatwiej się poznać. Będą przygotowane stoiska dla każdego kraju, więc na przykład jeżeli kogoś interesuje biznes w Indiach albo w Kenii, czy w Stanach Zjednoczonych, albo w Niemczech, to będą mogli łatwo znaleźć reprezentantów danego kraju i szybciej nawiązać kontakty. Wszystko musi być dopięte na ostatni guzik, ponieważ taki duży event. Cześć, cześć.
Cześć.
Witam. Jak przygotowania? Cześć.
Trzy.
Tak, ile osób dzisiaj scenę i główną salę ogarnia?
Ze czterdzieści, z pięćdziesiąt osób na całym obiekcie dla nas pracowało, nie?
czterdzieści pięćdziesiąt osób, no.
No tak, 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 bo to kil...
To kilka dni przygotowania, żeby rozstawić taką scenę.
Tak, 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 dokładnie. No my zaczęliśmy już w sobotę tak naprawdę działać.
Damian, a powiedz mi, jak od ciebie, jak zespół, bo też duży team od ciebie.
Potężny zespół cały, organizujący całą konferencję, tylko z mojego zespołu tutaj blisko dwadzieścia osób, które mhm. odpowiadały od rejestracji wszystkich uczestników, żeby każdy mhm. miał dobre pierwsze wejście, pierwszy kontakt z mhm. eventem był dobry, następnie cała obsługa, koordynacja sal, ponieważ na całym evencie mamy dwa tysiące pięćset osób, nie tylko wykład.
No właśnie, bo jest jeszcze siedemnaście sal konferencyjnych dodatkowo, gdzie równolegle odbywają się, będą się odbywać wykłady.
Dokładnie.
Wiem, że pewnie nie będziesz spał przez najbliższe parę dni, no ale to skończy się konferencja, to emocje opadną i, i będziesz mógł odpocząć.
Jak to było na spanie jeszcze będzie kiedyś czas, więc... <laughs>
Tutaj jest druga strefa do networkingu przygotowana, tak żeby ludzie pomiędzy wykładami mogli się poznać, porozmawiać, nawiązać ze sobą kontakty.
I'm Enrique from Colombia. How are you?
Colombia, welcome in Poland.
Yes. Thank you. Thank you so much. Really nice to be here with you and nice to meet you too.
Yeah?
So it's, it's a really great experience for us.
How are you today?
Welcome <laughs> Jak tam?
No, chyba niezłą imprezę.
Master networkerzy, dzisiaj nie ogarniecie tego networkingu.
No właśnie tak szukam kogoś, kto stoi sam i nikt nie stoi.
Na dwa i pół, na dwa i pół tysiąca, trzy tysiące osób to wiesz.
No, trzeba to wszystko opamiętać.
Dawaj od razu, jak już jesteśmy.
No, musi być jakaś dokumentacja.
Musi być dokumentacja.
Żeby nie było, że nie było.
I know you're gonna do a brilliant job, so I'm very proud of you. You know I am.
Yeah?
All right?
<laughs> Thank you. Cześć, cześć.
Chciałam się poznać, Sylwia Rawska.
Cześć, Ryszard. Cześć, Ryszard. Dzięki.
Bardzo się cieszymy, że w Polsce.
Z której grupy jesteście?
My jesteśmy z centrum z Włocławka.
Yes, thank you. Thank you. Cześć.
No już gratuluję, słuchaj, już wrażenie jest.
Jeszcze nie, dopiero po. Cześć.
Gratuluję, jest impreza, nie? Nie, no już nie, już to widać, już jest energia, już jest, wiesz.
To przejęliśmy hotel na kilka dni.
Tak.
B N I, dla mnie B N I to kopalnia wiedzy, kopalnia kontaktów w głównej mierze. Zawsze wspominałem o tym, że chcę być chodzącą książką telefoniczną i to jest wartość, która po prostu jest dla mnie najważniejsza. Dzięki temu mogę rozwijać swój biznes, rozwijać się sam osobiście i cały czas mam możliwość wsparcia od członków innych grup, jak i również osób, które pojawiają się na naszych spotkaniach cotygodniowych w naszych grupach w Katowicach, ale i również w całej Polsce.
Jest to bardzo ważne wydarzenie w Polsce, ponieważ przedsiębiorcy z ponad siedemdziesięciu trzech krajów przyjeżdżają po to, by poznać naszą kulturę, gospodarkę oraz zastanowić się, co możemy zrobić razem, aby rozwinąć wspólnie swoje biznesy.
Mój udział to jest naturalna rzecz, to jest naturalne środowisko, w którym się dobrze czuję, wśród ludzi, którzy mm, wierzą w to, co robią, którzy są otwarci, mają otwarte głowy, pełne marzeń i chęci do realizacji tych marzeń.
I give you to National Directors of B N I in Poland, Ryszard Chmura and Mateusz Bacański. Please.
Zapraszam. I so happy that we can host the Global Convention, the biggest B N I event in Poland, in our country, in Warsaw. Welcome in Poland.
This is the first international convention ever in Europe, and we chose Warsaw because it's centrally located. We have a lot of fantastic members. Polish people are very entrepreneurial, and they embrace the concept of building relationships and doing business. It was a natural place for us to do it.
But problems come up in every business. You know, people always think, oh my gosh, it's happening to me. And I think that's what's special about B N I. You can call somebody else that's part of the organization and say, I'm sure you had this problem in Poznan or in Szczecin or in Warsaw or somewhere else has had the problem. So how do we get together and share those experiences to be able to, you know, overcome the problems? Because there is a way, and that's why Wszystko jest możliwe is possible. So B N I is a wonderful network.
B N I to rekomendacje, to relacje, to budowanie relacji, poznawanie nowych ludzi i rzeczywiście uważam, że zwłaszcza w Polsce rekomendacja, czy też dobre słowo nawet na temat partnera biznesowego pochodzące od osoby, której ufamy, to już jest połowa sukcesu. Jeżeli trafiamy tam z rekomendacji. Ja bardzo często rekrutuję ludzi, czy robię biznes z firmami, czy z ludźmi, którzy mają pozytywne rekomendacje moich partnerów biznesowych. I myślę, że B N I jest esencją właśnie tego, co robi.
Nazywam się Ryszard Chmura i do B N I dołączyłem dziesięć lat temu z jednoosobową agencją reklamową. Nauczyłem się poprzez rekomendacje, jak rozwijać biznes i biznes razem z Mateuszem rozwinęliśmy do ponad stu osób w cztery lata. Spodobała mi się idea, że przedsiębiorcy mogą współpracować i nie muszą być sami. Zostałem dyrektorem narodowym i od pięciu lat rozwijam organizację w Polsce. W Polsce mamy dwa i pół tysiąca firm zrzeszonych w organizacji. Mieliśmy konferencję prasową.
Tak?
No, więc trochę myślę, że będzie głośno.
Widziałem, że wy już kurde startujecie od poniedziałku, wystartowaliście. Ja pierniczę, to ile trwa ten event? Do jutra?
Tydzień, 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 no.
Tydzień?
I równolegle jest ta konferencja Corporate Connections, to powiem ci hardcore, bo dwa eventy naraz w tym samym czasie, nie?
No, no. Ale myślisz, że jest jeszcze większy potencjał?
W Polsce jest potencjał na członków, mamy teraz dwa i pół tysiąca, yy, trzydzieści tysięcy.
Mhm.
jeden procent M S P chcemy zrzeszyć.
I believe that referrals are one of the most effective ways to grow a company.
So, so I attended my very first B N I meeting. I sat in this, I was the smallest guy in the room with the business, and, and he said, wait here. And he introduced me all the V I P people and said, this is Richard. Maybe this is not the biggest chapter, maybe this is not the active chapter. You are right, but do you want to be right or do you want to have more business?
Wonderful presentation this morning.
Yes.
I mean, it could be not be more simpler, impactful, and wonderful.
<laughs>
I've never seen a, any other presentations in B N I.
Thank you.
Super impactful.
Really inspiring story. I didn't know that about you.
<laughs> Thank you.
I would like to have a video recording of your delivery speech.
What is present today? Can you have a video of that?
Can I can?
I will send uh, but the video, the intro or the lecture?
The entire thing. From your stage.
Yeah, we will have, we'll have. You can just reach to me and I will send probably in the next month, but, but we'll have it.
Yeah, so can you have? Okay. Okay, I'll send you a, an email and a message and then we can.
Yes? Yes. Jak wrażenia?
Niesamowity. Światowy rozmach, naprawdę.
I twoje I twoje wystąpienie o Polsce super, mistrzostwo.
Jestem pod wrażeniem. Bardzo dziękuję.
Także klasa. Super, fajnie.
Bardzo dziękuję. Zaszczyt dla mnie.
To genialne miejsce do tego, żeby nawiązać międzynarodowe kontakty i rozwijać biznes przez rekomendacje nie tylko wewnątrz grupy, nie tylko wewnątrz regionu, ale także na całym świecie.
Jestem uczestnikiem konferencji po raz drugi. Miałem przyjemność w tamtym roku w Bangkoku uczestniczyć w konferencji globalnej po raz pierwszy. Jestem tu, ponieważ uwielbiam się uczyć, chcę czerpać inspiracje i najlepsze wzorce od menadżerów i dyrektorów z całego świata.
Witamy Lublin.
Dzień dobry.
Jak tam?
Bardzo dobrze.
Widzisz?
Lepiej nie było.
Dopiero zaczynasz, a tutaj taki duży event, nie? You're Canada also.
I am.
Yeah.
Now when we go to Canada.
Well done, by the way. Good job. No, dla mnie wielkie doświadczenie, wielkie pole do, do rozwoju.
Czułam się cudownie, obserwując stroje poszczególnych narodowości, zaangażowanie, energię, która podniosła się na wysoki level.
Grzegorz, osoba, która sprowadziła B N I do Polski, bez niego by tutaj nas nie było. No i teraz Grzegorz, pomyślałbyś, że dziesięć lat, dwanaście lat później taki event, trzy tysiące osób prawie w hotelu w Warszawie pod, pod nosem.
No nie, Jestem bardzo mile zaskoczony, bardzo pozytywnie. Przez dziesięć lat jeździłem na konferencję do Ameryki, no i rzeczywiście mówiłem, kiedy to będzie wreszcie w Polsce i jest.
No
Także tu ogromny szacunek, gratulacje dla Ciebie.
Konferencja globalna międzynarodowa B N I to nie tylko wykłady na głównej sali. Podczas konferencji i zaraz po są też wykłady, tak zwane breakouty w salach różnych w hotelu, tematyczne. Są wykłady dla członków B N I, jak rozwijać firmę, jak rozwijać firmę międzynarodowo, są wykłady dla dyrektorów, dyrektorów grup i dla dyrektorów franczyzy i dla dyrektorów narodowych. Jeden z wykładów tutaj Phil Berg ma z naszym zespołem z Polski.
I'm going to show you how many visitors people need to invite.
You like this guy?
Yes.
<laughs>
I wanted to catch you after your presentation. I've never seen you present so well. And the message was beautiful anyway, but the language you used, and it was kind of, you know, hey, what are you gonna do about it? Oh, I got to do it. Oh, yeah. It was, I was, I, I was probably one of the most proudest of you up there, but your message was so good. Forget your achievements, your accomplishment in your delivery and your stature, you know, you're a true leader and you're inspiring.
Yes, I learned from you.
Hey, I don't know.
Yeah, remember you were one of the first mentor.
Yeah, but you can't learn.
yeah.
That's a natural skill to develop the speaking ability, and for people to, you, you, you had the emotion. Um, it was brilliant, absolutely brilliant. I'm so proud of you.
Yes.
Well done.
Konwencja w Warszawie jest to Pierwsze wydarzenie, pierwszy event, na którym byłam i muszę powiedzieć, że już się zakochałam w tym, co się tutaj dzieje. Mnóstwo kontaktów, mnóstwo możliwości.
No, dużo macie kontaktów tutaj, już udało się poznać. Jak coś, to mów Mateuszowi, to jeszcze wam przeprowadzimy więcej osób.
Słuchaj, wiesz co, no cały czas szukamy partnerów w, w Europie do, wiesz, do, do pracy, do rozwijania firmy w tych przemysłowych aspektach, więc, więc paru fajnych klientów właśnie w tych branżach znaleźliśmy. Łotwa, Litwa, Estonia, Niemcy, partnerzy, którzy mówią już dziś, tak, jesteśmy zainteresowani wprowadzaniem waszych produktów na nasz rynek, szkolcie nas, uczcie i działajcie.
B N I Poland is an example of what's possible within B N I worldwide. What we see in B N I Poland are really passionate leaders, leaders that are very focused on givers gain, but all of B N I's core values. We are very excited for where B N I Poland is today and where we believe B N I Poland will be in five years and in ten years.
Today, my friend Richard told a story, a real story about his life, his business life. It was personal, it has a message, and it, it, this message was very strong, and you delivered the message perfectly. So all of the people were standing up, giving you a round of applause, not because we're supposed to, but because it was really strong. It was inspiring us, and I'm really proud that I got to know you. Really proud.
You are my mentor.
<laughs> No, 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 No.
yes, yes. Thank you, Andreas, because you're supporting us really well.
And, and Team Poland, you are doing something amazing. Keep on with your great job and be the lighthouse for us. Thank you very much for being here.
Yes, thanks. <laughs>